Cześć, z tej strony Sweet Potato Alabama i witam Was w dzisiejszym nagraniu. Dziś porozmawiamy o złotówce, o euro, o franku szwajcarskim, o inflacji, o stopach procentowych. Zapraszam. Zacznijmy od franka szwajcarskiego i przypomnijmy sobie nagranie sprzed 2 miesięcy, które Wam zrobiłem na YouTubie.
W pierwszej kolejności tutaj chciałbym zwrócić uwagę, że ta strefa zielona wyznaczona na powtórzenie korekty pomarańczowej nie została zaliczona. Nie została również dotknięta linia trendu. I o ile linię trendu możemy sobie poprowadzić gdzieś tam przez inne dołki, zamiast tego możemy sobie tutaj gdzieś to inaczej poprowadzić i wtedy zostanie linia trendu zaliczona, tak strefa nie została zaliczona. I mi się to bardzo nie podoba.
Dokładnie tak. Powiedziałem, że bardzo mi się nie podoba, że została zaliczona ta strefa i cena właśnie tam dojechała, żeby zaliczyć tę strefę. Dojechała też, rozpoczęła też spadki ze strefy, którą wyznaczyłem i mogę powiedzieć, że CHF-PLN jest całkiem technicznym walorem. A tak jak Wam powiedziałem, nie zawsze wszystkie elementy analizy będą działać. Ja poszukuję tych walorów, na których dane elementy analizy technicznej, którym się posługuję, działają. Może być tak, że akurat istnieje jakiś rynek, na którym większą szansę będzie miała falowość, większą szansę będzie miała płynność, większą szansę będą miały formacje, linie trendu, trójkąty, kliny, tak? Ja szukam tych walorów, na których analiza techniczna, którą ja się posługuję, ta metoda działa. No i właśnie CHF-PLN jest takim walorem i sobie omówimy, co się wydarzyło od ostatniego nagrania. Z dużego interwału od tego szczytu historycznego została zaliczona bardzo istotna strefa na spadki. Z tej istotnej strefy na spadki pojawiły się te spadki budujące przepiękną strukturę. Tutaj sobie zejdźmy. O. Dostaliśmy falę pierwszą, drugą, w środku dostaliśmy troszeczkę ciężką w identyfikacji, ale poradziliśmy sobie z tym falę czwartą. Następnie dostaliśmy pięciofalowy ruch fali piątej i te fale nam się skończyły. Więc tego już możemy się pozbyć, tego możemy się pozbyć, tego możemy się pozbyć. I co dalej tutaj się może wydarzyć? No po zaliczeniu tej strefy musimy się już cofnąć do innego interwału. W tym miejscu, gdybyśmy mieli to uznać za jakiś ruch trójfalowy, to spełnia on wszystkie wymagania i po wybiciu tego dołka, po zaliczeniu tej strefy może być już koniec spadków. Skonfrontujemy to sobie jeszcze z innymi walutami, bo ja tak nie do końca uważam, że frank szwajcarski do złotówki musi się jakby słuchać tego, jaka jest sytuacja w jednym kraju czy w drugim. Raczej wydaje mi się, że frank szwajcarski będzie bardziej do euro czy do dolara, złotówka bardziej do euro, więc niekoniecznie istotna strefa na franku szwajcarskim musi zmienić coś w losach Polski. Po prostu te strefy będą się na kilku walorach nanosić i będą zaliczone w tym samym momencie, w tym samym czasie i bardziej to z tego będzie wynikać. Natomiast skoro jest to walor techniczny, to możemy się czymś posugerować. No i z większego interwału mamy permanentny trend wzrostowy. Mamy w tym miejscu zaliczony ATH, czyli to jest wrzesień, październik 2022 roku. I mamy tutaj korektę pomarańczową, która może się powtórzyć, ale nie musi. Ja zawsze w swojej analizie sprawdzam, jaka jest siła impulsu i zdecydowanie ta siła impulsu jest większa, więc to, czego się spodziewam na franku szwajcarskim, to jest przynajmniej odreagowanie z tej strefy. Jakie może to być odreagowanie? No jeżeli za plecami mamy ruch pięciofalowy, to może być to jakieś odreagowanie trójfalowe. Może będzie ono rozciągnięte w czasie, niekoniecznie już teraz cena się musi zatrzymać. Jest to strefa, z której mogą się pojawić odreagowania, aczkolwiek, tak jak mówię, nie jestem w stanie w tym momencie określić, które miejsce w tej strefie będzie. Czyli traktujemy to jako całą strefę. Może być taka sytuacja, że dostaniemy taką korektę, która będzie rozciągnięta w czasie, potrwa sobie załóżmy do lipca 2024 roku i z linii trendu uderzy jeszcze raz w dół, wykonując zejście do strefy, która, powiem Wam, całkiem dobrze wygląda w okolicach 4,12, 4,03, ale to już jest projekcja bardzo długoterminowa. Skupmy się na tym, co tutaj się może wydarzyć. No tutaj możemy sobie poprawić tę linię trendu, o której również wspomniałem w nagraniu, że możemy ją sobie poprowadzić jak chcemy tak naprawdę. I już widzimy, że w tym momencie cena pod linię trendu zeszła. Jest to, no nie jest to dobry znak dla tego waloru. Może być właśnie tak, że teraz ta linia trendu będzie raz przetestowana, przepraszam, że ta linia trendu będzie raz przetestowana, że będzie drugi raz, że będzie trzeci, dopiero da jakieś większe odreagowanie i przebicie. Natomiast co się jeszcze może wydarzyć? Może się wydarzyć także kolejna świeca, która się otworzy, zamknie się korpusem nad tą świecą. Będzie to jakaś świeczka zielona z wyższego interwału, powiedzmy tygodniowego czy miesięcznego i potem w teście cena dotknie linii trendu i poleci po szczyt. Tak więc nie jesteśmy w stanie teraz określić, co się dokładnie wydarzy. Musimy zobaczyć, jakie będą reakcje z tej strefy. Jak możemy ocenić reakcję? No poszukując formacji spadkowej. Taka formacja spadkowa miała miejsce tutaj. Sprawdźmy sobie, czy zrobiła pełnoprawną formację. Nie zrobiła pełnoprawnej formacji. Ok, z tego interwału nie zrobiła. Zobaczmy z interwału jednodniowego. Tutaj była pełnoprawna formacja na interwale jednodniowym. Tu już też się pierwsza taka formacja pojawiła, ale zazwyczaj te pierwsze formacje po dotknięciu strefy są wybijane, więc zobaczymy, czy cena schodząc głębiej taką formację również zrobi. Widzimy, że RSI na jednodniowym jest rozładowane, na tygodniowym też już jest rozładowane, natomiast jeszcze nie dotknęło stricte samego tego poziomu 30, a na miesięcznym A na miesięcznym nie ma co patrzeć. <clears throat> Tak więc uważam, że tutaj cena jeszcze może troszeczkę zejść. Może być tak, że będzie się ona odbijać od tej linii trendu. Będzie to jeszcze troszeczkę trwało. To nie jest tak, że jeżeli strefa jest narysowana dotąd, to dotąd ma czas, żeby ruszyć. Tak naprawdę metoda, którą się posługuje, nie określa tego, co się wydarzy w czasie. Natomiast każde wydarzenie bazujące na analizie fundamentalnej, typu obniżka stóp procentowych, jakieś krachy, jakieś kryzysy, będzie w tej strefie miało istotne znaczenie i to właśnie na takie wydarzenia fundamentalne teraz wykres będzie czekał, konsolidując cenę w strefie. Jeżeli natomiast strefa by została przejechana, to widzimy się na tych poziomach. Dobrze. Tyle o franku, natomiast przejdźmy sobie teraz do euro i również puszczę swoje nagranie, tym razem sprzed 3 miesięcy.
Reakcje już powinny się pojawiać od poziomu 4,37. Uważam poziom 4,27 za najsilniejszy, natomiast 4,21, 4,20 również może zadziałać. Więc tak naprawdę w tym miejscu będę rozkładał siatkę zleceń, w których będę sobie wymieniał złotówki na euro i czekał na jakieś odreagowanie.
No dobra, przejdźmy sobie teraz do euro. I co dostaliśmy? Zaraz sprzed strefy cena zareagowała. Potem sobie dokładnie sprawdzimy, co to było za miejsce. Cena zareagowała. Chyba nawet było dokładnie to samo miejsce, co na franku. Tak jest, tutaj jest 19, tutaj mamy początek lipca, a tu mamy koniec lipca. Ok, no to to było w tych czasach. Zarówno na jednym walorze, jak i na drugim cena zareagowała sprzed strefy, co oznaczało, że tak naprawdę wykres będzie dążył do tego w bliższym lub dalszym terminie, żeby jednak tą strefę zaliczyć. Więc cena dojechała do pewnego poziomu i tutaj mamy wrzesień i zaraz sprawdzimy, czy jakieś wydarzenia fundamentalne nie miały istotnego wpływu na to, żeby cena zareagowała stąd. I dostajemy zjazd do strefy, o której wspominałem już kilka miesięcy temu. Mamy cenę 4,32, jest super promocja na euro. Co to oznacza? Oznacza to też, że złotówka jest bardzo silna. No i często, gdy dyskutuję na tematy wpływu siły złotówki na euro, na naszą gospodarkę, na nasz eksport, różne są na temat tego zdania. Ja nie jestem ekonomistą, ja Wam mogę powiedzieć, jakie jest moje zdanie na ten temat. Natomiast to jest moje osobiste zdanie, to nie jest część analizy technicznej, którą teraz Wam przedstawiam. Otóż, jeżeli złotówka staje się zbyt silna do euro, to nasze produkty, które sprzedajemy, nie są już takie tanie dla importerów, więc też Rada Polityki Pieniężnej musi sterować siłą złotówki na tyle, żeby nam eksport nie siadł, bo jeżeli eksport będzie hamować, to Będzie wzrastać bezrobocie. I tak dalej, i tak dalej. To są różne takie procesy, które się w gospodarce dzieją. Tak więc uważam, że nie może być zbyt długo silna złotówka. Więc tu z tej strefy będą się pojawiać odreagowania w górę, czy po szczyt, czy po zasięg, który tam kiedyś właśnie w tamtym nagraniu powiedziałem, że może cena nawet kiedyś urosnąć po 6,30. Nie jestem tego w stanie teraz określić. Musimy najpierw zbadać, z którego miejsca cena zareaguje i zobaczyć, czy ten trend spadkowy, który lokalnie się wykreował, czy zostanie złamany. Bo może być tak, że ta korekta się powtórzy i będą dalsze spadki. Więc to wszystko będziemy obserwować w momencie, kiedy zobaczymy wyhamowanie ceny i będzie się budował impuls. Natomiast, żeby móc mówić o wzrostach, zajmijmy najpierw pozycję. No i te pozycje można już zajmować. Więc teraz przejdźmy na niższy interwał. Tu chyba jeszcze możemy nawet wrócić do tygodniówki. Tak, w tym miejscu pojawiła się analiza na naszym kanale Trade Wars na TradingView, więc polecam zaglądać na ten kanał, możecie go zasubskrybować. Zostało wyznaczone przez kogoś od nas miejsce, z którego może cena strzelić. I cena właśnie z tego miejsca strzeliła. Tak więc bardzo fajne miejsce. Ja też miałem to zaznaczone troszeczkę w inny sposób. Jest to test formacji z wyższego interwału. Czy to był miesięczny? Nie, to był tygodniowy. Być może to był tygodniowy. Sprawdźmy sobie. Tak jest, była to formacja z interwału tygodniowego, została przetestowana i mamy piękny strzał. Wspominałem też o tym i spotkałem się w komentarzach z paroma ze słowami niezrozumienia, że jak mogę powiedzieć, że czasem działa, a czasem nie działa. No po prostu to jest rynek, on czasem będzie respektował pewne elementy analizy, a czasem nie. I w tym momencie skuteczność i statystyka wyprowadzają Twój portfel na odpowiednie tory, o ile masz metodę analizy, która działa. Więc w tym miejscu podaję przykład, że ten test formacji zadziałał pięknie i cena strzeliła i dojechała do strefy, której wcześniej nie zaliczyła, a wspominałem, że powinna być zaliczona. Przejdźmy na interwał jednodniowy. I co tutaj nam się pojawiło? Podobnie jak na CHF-ie pojawił się ładny ruch pięciofalowy. Nie jest on aż tak idealny jak na CHF-ie, CHF PLN-ie. Na euro PLN-ie troszeczkę inaczej się te ruchy budują i są trudniejsze w identyfikacji. To strefa też możemy sobie już ją wykasować. Tu widzimy, że cena zareagowała na 1 do 1, więc tą strefę też możemy wykasować. I czego możemy się spodziewać po ruchu pięciofalowym? Tego samego co po CHF-ie, czyli odreagowania w postaci ruchu trójfalowego. Z którego miejsca? Z każdego miejsca w tej strefie. Szukamy już w tym momencie od istotnego miejsca na na wzrosty i teraz widzimy, że w tym miejscu pojawiła się jakiś zalążek formacji, w tym miejscu już się pojawia ładna formacja, ale te rynki się będą musiały zsynchronizować. Być może będą chcieli zaliczyć to najbardziej istotne miejsce, o którym powiedziałem do handlu, czyli poziom 4,27. Tutaj 4,27 dla wykresu ICE 46,14, żeby nie było, że ktoś będzie czekał stricte na sam poziom 4,27. To nie jest GPW, na którym mamy tylko jeden wykres. To jest wykres walutowy, który jest udostępniany przez bardzo wielu brokerów, a w kantorze i tak będzie inna cena, czy na jakiejś innej platformie, na której możecie sobie wymienić walutę, czy w banku. Więc to wykres nam powie, w którym miejscu ta cena zareaguje, ale też kupując musicie zwrócić na to uwagę, że ta cena się musi na wykresach zsynchronizować. Więc cena podąża do strefy, z której oczekuje odreagowania. W kolejnych nagraniach porozmawiam sobie o innych walorach do złotówki. Przypomnijmy sobie te analizy, o których wcześniej wspominałem i zobaczymy, czy te scenariusze się realizują i czego się możemy spodziewać. Na pewno też sobie powiemy o koronie norweskiej, o Brytyjczyku, o dolarze. By the way, Brytyjczyk bardzo dobrze wygląda. Więc żeby też sobie zdywersyfikować portfel i go kupić. Więc tak wygląda projekcja na euro. Tak naprawdę nic się nie zmieniło. Zrobiliśmy aktualizację. Co sobie możemy jeszcze powiedzieć, żeby było coś nowszego w tym nagraniu, poza tym, że tylko wspominamy, że w sumie coś wyszło. Mamy niskie RSI. Tu już wykres jest przygotowany do tego, żeby strzelić, więc oczekujemy tylko sygnału i po tym sygnale można się ładować. To wspomniałem też w tamtym nagraniu, że rozkładam siatki. Tak, ja mam zlecenia ustawione. Jest kilka zleceń ustawionych w całej strefie, natomiast jeżeli pojawi mi się ten najbardziej istotny sygnał od rynku, no to wtedy będę się pakował. Najprawdopodobniej to będzie formacja na interwale tygodniowym. Wtedy już tak konkretnie. Dobra. Przeanalizujmy sobie teraz ten ruch. Sprawdźmy, jakie wydarzenia mogły mieć na to wpływ i jakie wydarzenia teraz mogą mieć wpływ na wyhamowanie ceny. Przygotowałem sobie tutaj opis, jakie mieliśmy ruchy wykonywane przez Radę Polityki Pieniężnej, jeśli chodzi o obniżkę stóp procentowych. I ten strzał, który się w tym miejscu pojawił, czyli we wrześniu, to była obniżka stóp procentowych o 0,75. Tutaj rynek nie był przygotowany na to, że będą aż takie istotne obniżki stóp procentowych. Dlatego mamy ten wystrzał. No aczkolwiek z racji, że ta sytuacja w Polsce ewidentnie zmienia się z miesiąca na miesiąc i mamy też obniżkę inflacji, o której zaraz też porozmawiamy, to cena tylko troszeczkę zareagowała, nawet nie dojechała do istotnego miejsca, by móc kontynuować trend spadkowy i rozpędzić te spadki, tylko dojechała do jakiegoś miejsca, Pojawiła się formacja, test formacji i dostaliśmy strzał. Kolejna obniżka stóp procentowych była w październiku, natomiast była to obniżka o 0,25 i już nikt nie był zdziwiony tym, więc cena dalej złotówki się umacniała. Gdyby te stopy nie zostały obniżone, spadki byłyby jeszcze szybsze. W listopadzie było bez zmian, czyli tutaj była pewna konsolidacja, było oczekiwanie, tak, bo to gdzieś w okolicy 6 października gdzieś tutaj była ta obniżka stóp procentowych, tak plus minus zaznaczyłem. Tutaj była taka akumulacja ceny wynikająca też ze zleceń, które w tym miejscu były. Tutaj już mówimy o pewnego rodzaju płynności, aczkolwiek z racji, że nie było to istotne miejsce i też nie było wydarzenia fundamentalnego w tym samym miejscu, to cena po prostu runęła i poleciała niżej. No i teraz się możemy zastanowić, jaka będzie obniżka stóp procentowych w grudniu. Bo jeżeli stopy zostaną obniżone silnie, tak, istotnie, istotnie to będzie to odpowiednie słowo, to możemy dostać taką reakcję. I wtedy zasięg tych wzrostów może być nawet powtórzeniem tej korekty. Oczywiście potem, czyli to może być właśnie taka trójfalowa korekta albo ewentualnie powtórzenie 1 do 1 tej korekty. I teraz w zależności od tego, co się tutaj w tej strefie będzie działo, czy inflacja będzie spadać, czy będą obniżki stóp procentowych, może euro też, strefa euro o czymś zadecyduje. Cena będzie tutaj walczyć i w zależności od tych fundamentach dowiemy się, czy strefa zostanie przebita i zaatakuje kolejną strefę, czy jednak poleci w dół. Już widzę, że tą strefę też możemy sobie zaktualizować. No tak, bo mamy wybity niższy dołek. No to widzimy, że tutaj będzie kilka istotnych miejsc. Będziemy mieli te wierzchołki, będziemy mieli powtórzenie tej czarnej korekty, które będzie tutaj troszeczkę zachodzić. Będziemy mieli też tą trójfalową korektę. Będzie sporo miejsca w okolicach 4,50, można powiedzieć 5 do 4,74, żeby szukać jakichś ewentualnie jeszcze shortów i odbierać zyski z zakupów niżej. Ale o tym będziemy sobie rozmawiać. Jak cena wyhamuje, bo tak naprawdę jeżeli cena zjedzie niżej, to cały czas trzeba aktualizować tą strefę. Więc dorzucę jeszcze wykres inflacji. I tutaj możecie sobie na TradingView sprawdzić tą inflację poprzez wpisanie PLIRYY. Jeżeli chcecie strefę euro, to wpiszecie EUIRYY, dla USA będzie podobnie. Wyłączę teraz wszystkie oznaczenia. Wiemy, że tutaj jest ta istotna strefa. A myślę, że tak na tygodniowym będzie dobrze. I załączmy sobie O, inflacja. Aktualnie inflacja, już też nie wchodźmy w dyskusję, czy to jest tak dobrze liczona inflacja, czy powinna być lepiej liczona. Mamy dane, sprawdzamy bazując na danych, więc inflacja w tym miejscu wystrzeliła. Mamy tutaj silne spadki, inflacja spada, ostatnie notowania to jest 6,6, złotówka się umacnia, więc mamy w sumie super miejsce na to, żeby teraz dostać odreagowanie. Być może rząd dodrukuje troszeczkę pieniędzy, być może właśnie będzie to się wiązało z drastyczną obniżką stóp procentowych, która tutaj dźwignie nam ewentualnie jeszcze troszeczkę inflację. No ale widzimy, że wykresy są przygotowane na to, żeby strzelić. I tak naprawdę jeszcze wspomnimy sobie, być może na kolejnym nagraniu, bo w grudniu będę jeszcze dla Was kilka nagrań miał, wspomnimy sobie o złocie do złotówki, bo ja tak coś czuję, że tutaj jeszcze cena złota będzie grała dużą rolę w projekcji ceny. Więc okej. Dajcie znać w komentarzu, czego się spodziewacie i jakiej decyzji się spodziewacie w grudniu, jeśli chodzi o stopy procentowe. Czy, bo to będzie też w sumie chyba ostatnia możliwa obniżka stóp procentowych wykonywana przez ludzi, którzy są z partii, która rządziła po poprzednich wyborach, tak? Czyli jeszcze zarządów Morawieckiego, naszego pana premiera. Więc być może będą jeszcze chcieli jakieś wrażenie zrobić. Może 0,5, może 0,75, może o 1 punkt. Dajcie koniecznie znać w komentarzu. I tym mam nadzieję, że optymistycznym akcentem będziemy kończyć. Słyszymy się za tydzień. Trzymajcie się. Na razie.